Zawsze chciałam.
Mieć takie coś właśnie po to, by wozić ją. Kupiłem czarny ciągnik. A ty co kupiłaś dzisiaj?
Serek wiejski. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzisiaj nie ma niespodzianki.
Uwaga! To jest odcinek najbardziej przypałowy na YouTube. Prawdopodobnie. To jest moja ukulele.
Wow, Ania, gdzie kto się tego nauczył?
Byłam w szkole u ukulelistów. To jest odcinek Ukulele na przypale. Prawdopodobnie taki ma tytuł.
Bo my mamy taką dewizę w tej firmie.
Na przypale albo wcale.
Tak.
Podczas live'a ekskluzywnego z okazji premiery książki Wychowanie przez sztukę mojego autorstwa, którego wyszło, że fajnie by było, gdybyśmy nagrali odcinek o tym, jak się gra na ukulele.
Ekskluzywnego, bo trzeba było kupić książkę w przedsprzedaży.
Ja powiedziałam, że ja nie umiem grać na ukulele. Ja się nauczyłam sama na przypale parę funtów i to jest tyle, ile wiem. Ale może dobrze, bo ileż można oglądać takich tutoriali, że siedzi ktoś, kto wie absolutnie wszystko i tłumaczy jak krowie na granicy ludziom, którzy czują, że nie umieją nic.
Plus, bo my trochę nie umiemy i możemy nie umieć razem.
My nie umiemy, tak, a ja myślę, że wszyscy umiemy podobnie, bo to nie jest trudne w takim znaczeniu podstawowym. Więc czy to jest profesjonalna lekcja gry na ukulele? Absolutnie nie.
Jeżeli oczekiwałeś, że wyjdziesz stąd z wiedzą profesjonalną,
Albo nutek się nauczysz, albo nazw i strun, i co to jest gryf, co to... Ta lekcja służy temu, żeby po niej coś zagrać.
wziąć...
Krótka historia naszego ukulele. Pierwszy styk z ukulele. Najpierw ja. Moja historia jest taka, że zamówiłam w internecie ukulele. Kup. Pierwszy raz kupiłam ukulele w Lidlu.
Kiedyś w Lidlu będzie można kupić suknię ślubną.
<laughs> No, totalnie. Więc ja kupiłam ukulele w Lidlu i służy nam do tej pory i to jest to dzieciowe ukulele. Drugie ukulele, jakie tutaj mamy, ja kupiłam właśnie w internecie, kosztowało ze 3 stówki, jest to firma Kala i mi służy. I nie wiem, czy to jest dobre ukulele, nie mam pojęcia, <laughs> bo się nie znam. A to jest ukulele numer 3 naszej koleżanki Oleny z kanału Pomelody.
Oleny z pracy. Ale on jest piękny.
Ono jest piękne i pięknie brzmi.
I brzmi cudownie.
I jest najlepsze, ale kosztuje 8 stówek.
Zobaczcie, o. Ja zagram wam mój akord. Akord Filip. Odur.
Bardzo pięknie brzmi, jest troszeczkę większe.
Tak. Moje pierwsze styczność z ukulele nastąpiła w tym oto już tu biurze Pomelody. Ania mi pokazała pierwszy akord. Stawia jeden palec. A, i C-dur. Pięknie. A C-dur to jest w ogóle najbardziej popularny akord.
Dokładnie tak.
Jak nie znasz jakiegoś akordu, to powiesz C-dur i każdy, a, to jakiś akord.
Dzisiaj chcemy Wam pokazać te dwa albo trzy, zobaczymy jak się rozkręcimy, akordy, które są potrzebne do tego, żeby zacząć coś grać.
Akordy?
Bardzo dużym mankamentem Środowiska estetycznego, takim szczególnym naciskiem na środowisko muzyczne, w jakim wychowują się nasze dzieci.
Zrobiło się poważnie.
Bardzo mała różnorodność harmoniczna piosenek dziecięcych jest dzisiaj naszym największym atutem. <laughs> Chciałam podziękować wszystkim twórcom Jadą, jadą misie, jedzie pociąg z daleka, Panie Janie i Kaczuchom i wszystkim piosenkom dziecięcym, ponieważ są tak banalne, że wszystkie je umiem zagrać.
Jednego... Umiejąc dwa akordy.
Albo trzy, czasem cztery. I wtedy jest tak bogatą. Garą.
Pogarą, pogarą. A ja mogę zacząć od moich akordów, które nie mam pojęcia, jakimi są.
Takie, że sobie wymyśliłeś. Fajne. Uuu.
Yeah, widziałaś?
No to ja sobie wymyśliłam wczoraj takie.
Jakiś taki... O, i tak go rozwiązałaś ładnie.
Tak? I teraz mogę go zrobić tak.
A, i co tam naciskasz?
No takie trzy, <laughs> ale przesuwam.
Coś naciskasz. No.
<laughs>
<laughs> Ukulele jest zabawne.
Takie coś.
O, tak bierzesz na palce i tak...
I coś, uuu.
Uuu.
Ale jeszcze lubię takie coś, patrzcie. Czyli tylko się przesuwa paluszek w całe. Dobra, to są takie smaczki.
Dobra, mam nadzieję, że dużo się nauczyliście dzisiaj.
<laughs> Dziękujemy.
Pa!
Nie. Przechodzimy do dwóch podstawowych akordów. Dwóch. W tonacji C-dur jest to tonika, czyli podstawowy, taki wiecie, taki fundament oraz dominanta, jaką jest G-dur. I teraz te dwa akordy gra się tak. Na tej najdolniejszej strunce C-dur.
Ale ty, ale nie...
C-dur. Który ty w ogóle grasz palcem?
Ja to powiem.
Ja to w ogóle gram czwartym.
To jest whatever palec.
Nie, czwarty palec. Czwartym palcem.
Ja myślę, że nawet zębem mogłabyś to zagrać.
<laughs> To jest prawda.
Pulcie. Raz, dwa, trzy.
Czwarty palec kładziemy na najdolniejszej strunie, na trzecim czym?
Na trzecim progu. To jest ważne. Najdolniejsza struna.
Najdolniejsza struna na trzecim progu.
Bo ona jest najbardziej na dole.
Trzeci próg. To się nazywa próg?
Mhm.
Okej.
Ale trzeci próg.
Trzeci próg, czwarty palec, pierwszy poziom trudności, zero efortu.
Najdolniejsza struna. Uwaga. Wow.
I teraz patrzcie, i zaczynamy śpiewać jakąkolwiek piosenkę, na przykład jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka, konduktorze. I teraz czujemy, że potrzeba by jakiegoś innego akordu.
Że to gdzieś idzie.
Jest duże prawdopodobieństwo, że tym drugim akordem, jakiego potrzebujemy, jest właśnie dominanta, czyli w tonacji C-dur G-dur.
Mhm.
Więc proszę, drugi akord, G-dur, jest nieco trudniejszy, ale to nie znaczy, że trudny. Absolutnie to nie znaczy. Czyli na drugim progu kładziemy paluszek drugi i trzeci, pomijając tą drugą od dołu strunkę. Tak. I dokładamy sobie ten czwarty, co nam zaraz pójdzie z powrotem na C-dur, także spokojnie.
Niech on się tam nie przyzwyczaja za bardzo.
<laughs> Nie, niech się nie wczuwa. Na trzeci próg. Czy widać to dobrze?
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka, konduktorze i właśnie łaskawy zawieź nas do... I czujemy, że musimy coś zmienić. Warszawy.
Wow, C.
Koniec. Skończyliśmy, jedna piosenka, mamy to.
Ale obiecałaś nam dużo więcej piosenek.
<laughs> Jadą, jadą misie, trala, tralala, śmieją i się pysie, tralalalala.
Dobrze, ale Ania, ja mam pytanie.
Dalej.
Bo pięknie ci to idzie.
Panie Janie, panie Janie, rano wstań, rano wstań, cały czas C-dur, wszystkie dzwony biją, wszystkie dzwony biją. G-dur. Bim, bam, bom, G-dur. Bim, bam, C-dur. Widzicie w ogóle 3/4 piosenki na C-dur.
Wow.
Czaisz?
Ile nam to zajęło? 3 minuty?
30 sekund?
Bo ja dużo gadałem. Kładziesz palce i zmieniasz. I potem kładziesz palce, znowu jeden i znowu trzy. I sobie tak zmieniasz i ćwiczysz.
Aha, bez grania. Bez szarpania.
A nie, no najlepiej szarpać. I szarpajmy.
Szarpajmy. Szarpajmy. Takie szarpanie, widzicie?
Ja mam taką technikę, że ja opuszkiem paznokcia w dół, a opuszkiem palca w górę.
No, <laughs> o właśnie, technika. No. Luźna rączka chodzi sobie.
Tak, nadgarstek. I wszystko z nadgarstka.
I paluszkiem w ogóle, nie?
Moje z nadgarstek.
Ja w ogóle jeszcze czasem robię tak, że kciukiem sobie robię w dół, a tu, jak chcę, żeby za każdym razem dotykać opuszkiem, a nie paznokciem i żeby był taki delikatny dźwięk.
O, czekaj, czekaj. O. Ale jak?
No zobacz, że na przykład jak mam...
Tak?
Że masz taki delikatny ten dźwięk, bo za każdym razem dotykasz skórką. Tu jest taki jakby piórkiem, w sensie, że paznokciem. A tu masz
Najłatwiej jest po prostu poczuć. Ja... Chyba spoko jest nawet sobie puścić jakiś kawałek i sobie...
na przykład o, weź to poczuj. Nie mów, żeby ktoś dał ci spokój, bo nie możesz stać z boku, musisz poczuć to.
Że można sobie przytłumić, jeśli nie chcecie wkurzać całej rodziny, bo wam jeszcze coś nie wychodzi, to można sobie po prostu...
Tak.
W sensie, no są tam, nie? Góra, dół, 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 góra, czy coś tam, ale ja uważam, że najlepiej puścić sobie jakąś piosenkę.
Nie. Ja nie wiem. Ale co? Tak tylko?
Na przykład. Ale nie. Nie, akcenty muszą być. Tak jak on akcentami.
Ale ja to robię.
O, no właśnie. I teraz dodaj akordy. Oj.
Ja dlatego to nie uczyłam się bicia, ponieważ ja czuję puls w ciele. Owszem, ukształtowała mnie edukacja muzyczna, ale jakby myk polega na tym, żeby czuć w ciele. Jak sobie radzić, kiedy ktoś nie czuje. No i właśnie wymyślamy tutaj sposoby. Ale druga taka, żeby zrozumieć, skąd to pochodzi i też trochę uzupełnić. Kiedy na przykład uczymy dzieci, albo też kiedy sami chcemy zrozumieć siebie, na przykład co nam wychodzi, a co nam nie wychodzi, to musimy zczaić, że Pochodzi to z tego, że my się uczymy melodii. Kto oglądał lekcję muzyki, to wie, jakby melodyka, arytmika, dwie różne rzeczy. My też jakby tą całą melodyczną sferę czystości dźwięku, niefałszowania, ale też słuchania, wysłuchiwania niuansów, jakby my musimy zaktywować nasz wokal do tego.
Mhm. No.
I niektórzy dużo śpiewają, ale w ogóle nie tańczą.
Ale...
I teraz druga sfera tego polega na tym, żeby zrozumieć rytm, musimy go poczuć najpierw w ciele i to najlepiej w okresie sensytywnym, czyli wtedy, kiedy nasze dzieci są takimi naturalnymi kinestetami, czyli wszystko robią przez ruch.
I tańczyć.
Wszyscy mówią, że dzieci nie mogą usiedzieć w ławce. No nie mogą, bo są kinestetami i chcą wszystko poczuć w ciele. I najpierw dopiero czują w ciele i dopiero potem mogą to audiować, czyli zrozumieć myślą i dopiero potem mogą to wykonywać. Więc dlatego my nie umiemy bicia, ponieważ nie tańczymy. Ja na przykład, jakbym chciała się nauczyć jakiejś piosenki, na której mi bardzo zależy, bo chcę, to zaczęłabym do niej tańczyć, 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 tańczyć.
Zaczęłabyś do niej tańczyć. Ale myślę, że to jest super.
Tańczy, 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 tańczy.
Tańczę, tańczę, tańczę. Dopiero jak ją czuję, naprawdę ją czuję, to wiecie, ręka to jest przedłużenie naszego ciała.
To jest w sumie taniec ręki.
Dokładnie tak.
To są dwie rzeczy. To jest, czy jest akordy, to jest bicie, ale teraz jest ten najgorszy moment, żeby to połączyć.
Mhm. No.
I ja pamiętam, jak ja się uczyłem kiedyś tam lata temu na gitarze, to myślałem, że umrę, nie?
No. Mm.
W sensie, jak to zrobić? I ja wiem, że to może sprawić ten problem, bo o ile zrobić nawet w rytmie,
No.
to jest spoko, ale teraz...
No to tylko na raz grajmy. No to grajmy tylko na raz. Na przykład pociąg z daleka, na nikogo nie czeka, konduktorze łaskawy, zawieź nas do Warszawy.
No.
Czyli nie grać tego bicia.
Tak.
Albo potem sobie grać na przykład, nie gram akordu i teraz.
Myślę, że ważne jest jeszcze to, to jest to ważne, ale potem jest jeszcze co ważne, że to nie musi być tak, że od razu masz cały akord.
No.
Można ten drugi też trochę dłużej sobie kłaść. Już nie umiem. Ale że jak on jeszcze ci nie bije cały, w sensie nie jest styka, ale to nie znaczy, że ty już nie możesz, ty nie możesz uderzyć jakby.
Aha, że tak w sensie, że tak go rozwalasz. Aha, aha. Tak, tak, żeby nie zrobić czegoś takiego. Kumam, żeby nie zrobić czegoś takiego, że masz ta, pa, a potem...
No. Nawet puste grają, ale to w pewnym momencie przyjdzie, ale żeby się nie blokować, on nie musi być cały od razu położony.
Ja uważam wciąż, że najłatwiej jest po prostu zacząć od tak banalnych dwóch akordów, żeby to się samo układało. I chcemy zagrać ten jedzie pociąg, no to robimy, gramy tylko ta, ty, ty, du, ty, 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 ty. Ja w ogóle, patrzcie, ja nie biję, tylko szarpię te struny, tak wiecie, szoruję je. Pa, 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 pa i wyćwiczyć tylko to. Pim, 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 pim. Zmieniam, zmieniam. I jak to mam zrobione, to mam całą piosenkę. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka, konduktorze łaskawy. Ja też w ogóle tak robię, że nie od razu wrzucam, tylko tam fizycznie.
Ukulele jest tyle proste, że nie trzeba mieć nie wiadomo jak dużej tej sprawności w palcach, żeby naprawdę już coś pograć.
Mhm. Mhm. Tymi dwoma akordami pojedziecie bardzo dużo piosenek. Na pewno dziecięcych.
Jakieś pokazać?
Oraz ulubioną piosenkę Filipa, czyli Zawsze chciałem mieć czarny ciągnik.
A gdzie można znaleźć coś takiego? Zawsze chciałem mieć takie coś.
Ja wiem po... Co tam jest? Właśnie po to.
By powiedzieć ją.
Powiedz, powiedz ją.
Kupiłem Pomelody. Kupiłem Pomelody.
Oh my God.
Kupiłem Pomelody. Tak.
Bo wkurzały mnie funty dwa. Chciałem śpiewać la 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 la. I teraz kupiłam.
Kupiłem Pomelody. Kupiłem Pomelody. Kupiłem Pomelody. Kupiłem Pomelody.
Drugi sposób jest taki, że mamy dwa funty wciąż. Ale ten drugi to nie będzie G-dur, a pierwszy to będzie C-dur, tylko A-moll, więc brzmi to tak. Ale on jest banalniejszy, bo wygląda tak.
I know.
Jeden paluszek dałam tu, a drugi paluszek to będzie A-moll, dam tu. Czyli na tej najgórniejszej strunie, <laughs> na drugim progu.
Najgórniejsze. Bo ona jest gdzie? Na samej górze.
No to jak miałabym to rozłożyć na części pierwsze, to rozłożyłabym to tak. Jeden akord się uczę, a potem się drugi akord uczę, a potem uczę się, że one sobie przechodzą i ja już o tym nie myślę.
Mhm.
Czyli już mogę z tobą gadać, a one sobie jakby wyłączam je z myślenia.
Tak.
I dopiero jak wyłączam je z myślenia, to dokładam śpiewanie.
No mogę śpiewać.
I wtedy sobie jadę i sobie dokładam pa ti ti ri ri, di ri di di ri di ri ri. Tak sobie myślę o graniu na ukulele. Na przypale albo wcale. Dajcie nam znać, ile wam zajęło nauki, żeby się nauczyć. <laughs>
W ile ogarnęliście ukulele?
Ogarnęliście trochę to, co mówiliśmy?
Polecamy?
Nie subskrybować. Przyjdzie do głowy, no.
Patrzyłem ostatnio w statystyki, nie? I nie słuchają.
Mało, mało słucha nas. No ale jak będziemy tak z uporem maniaka powtarzać,
Mało ludzi słucha nas, bo popatrz, tak, bo widziałem i tam rośnie cały czas. Cały czas jest ktoś.
czego nie rozumiecie?
Ja myślę, że musimy to mówić na samym początku filmu, może ludzie nie docierają do końca, widzą pierwsze 3 sekundy, myślą, ale super kanał i subskrybują.
Filip! Nie, bo my nie robimy tego, co robią wszyscy na YouTubie. Że od razu w pierwszej sekundzie mówisz, dzień dobry, dzisiaj nauczymy się grać na ukulele, ale najpierw i wjeżdża takie duże subskrybuj, potem takie tet, nie subskrybujcie. I dopiero potem jest odcinek.
No.
My to źle robimy.
Musimy.
To jest masakra, nie? Bo jeżeli na przykład nam przyjdzie do głowy zrobić kolejny odcinek, w którym nauczymy się kolejnego akordu, już będziemy grać piosenki na 3 akordy,
Albo, co gorsze, jakiś inny instrument tu weźmiemy na tapetę.
na przykład, to wy dostaniecie powiadomienie bez sensu,
I was jeszcze... I w ogóle, i będziemy mieć tą pokusę wtedy. Bo wiecie, to jest najbardziej nas...
żeby kliknąć i się nauczyć czegoś, pójść do przodu ze swoim życiem.
A nie, jak chodzisz po sklepach i wiesz, że ci na coś nie stać, to nie wchodzisz do tego sklepu i nie przymierzasz, bo potem wracasz do domu i sobie myślisz, Nie mogę, albo kusi cię, żeby wydać.
No. No, wiadomo, bo będzie ci smutno.
I wy tak samo jest z tymi powiadomieniami. Dostaniecie powiadomienie i będzie was kusiło, żeby kliknąć. A tak życie bez wiedzy jest życiem błogosławionym.
No, nie. Tak, bo nic się nie rozwijacie, nie musicie nic od siebie wymagać. Nie umiecie kolejnego akordu na ukulele. Po prostu nic się nie wydarzy.
Jak ja bym jeszcze subskrybował ten kanał i był po drugiej stronie, to w tym momencie po prostu poczułbym się, że mam to zrobić i odsubskrybować.
A ja wciąż tu jestem i się rozwijam.
No właśnie, no to bez sensu, nie? W sensie bez sensu.
Życie nie na tym polega, żeby się rozwijać. Wow.
A może jakieś pytanie w komentarzach zadamy?
Nie. Po co aktywować społeczność i później algorytmy wzbijać i jeszcze nie daj Panie nas będzie promował YouTube.
Po to ludzi tak. Bo wiesz, o co chodzi, bo większość kanałów to robi tak, że zadaje pytanie na końcu, żeby oni powiedzieli, tak, nas bardzo nie obchodzi, to wy myślicie.
No. Tak, żeby oni odpowiadali, żeby na YouTube... A my chcemy wiedzieć, ale musicie nam swoje myśli przesłać telepatycznie, żeby czasem nas nie promował YouTube.
Żeby czasem YouTube nie skumał,
Więc jeśli macie jakieś pytanie dotyczące ukulele na przypale, albo chcielibyście nam...
to tu jest numer telefonu, możecie zadzwonić.
<laughs> Nie, musicie wszystko wysyłać fluidami myślowymi, bo inaczej to wiecie, bez sensu jest. I dodatkowo jeszcze, jeśli macie taki pomysł, żebyśmy na przykład nauczyli was czegoś innego i macie jakiś taki pomysł na odcinek, który chcielibyście nam przekazać,
To morsem, naciskając przycisk lubię, albo nie, albo morsem trzeba naciskać lubię, nie lubię i my wtedy to odczytamy.
to wyślijcie nam telegram. <laughs> I będziemy patrzeć.
No.
Długa, długa, krótka, długa.
Krótka, długa, krótka.
Okej. Przeznaczoną do tego Morsa.
Tak, jeżeli jesteś osobą, która czyta Morsa, to CV.
To otwieramy rekrutację.
Tak, wyślij CV na adres
Ten, tutaj.
ten@gmail.com.
Jeśli ktoś chciałby skomentować, że to była bardzo nieprofesjonalna lekcja, to ja się zgadzam. Przypniemy wysoko komentarz. To była najbardziej nieprofesjonalna lekcja ukulele, jaką widziałem w życiu.
Jest na YouTubie.
Wszystko jest nie tak, jak powinno być. I wy...
I my wtedy to przypniemy, damy serduszko.
Łapkę w górę i serduszko. No.
Dzięki.
Bye.
Bye.